Do środka! <laughs> Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku kupujemy furę, najtańszą jaką znajdziemy, więc będziemy musieli pojechać do jakiegoś autokomisu, wybrać auto i je opłacić, więc musimy zadzwonić po autokomisach, podzwonić troszeczkę. Mamy już wybrane parę kontaktów, ale to muszę najpierw załadować. Jest, moi drodzy, Seicento. Ja muszę wam się przyznać, że już wcześniej robiłem mały research i dzwoniłem do nich i nawet powiedziałem, że rezerwujemy to auto. Dobra rakieta. I dzwonimy. Ja powiedziałem panu, że proszę zarezerwować, ja przyjadę za tydzień <laughs> po to. Zobaczymy, czy zarezerwował w ogóle. Uwaga, mamy dla was bardzo ważne ogłoszenie. Już 7 września o godzinie 16 zagramy pierwszy wspólny koncert w Ośrodku Kultury w Mysiadle, to jest pod Warszawą. Link macie w opisie. Zagramy takie hity jak Essa, ale jest Essa.
No i oczywiście Skibidi Toilet goni mnie.
Skibidi Toilet goni mnie. Mówili mi rzeczy dziwne.
Ale z ciebie Bambik.
Ale z ciebie Bambik. Puk Puk oraz Sigma. Trzęsie się cały blok, kiedy kręci się impreza.
Oraz babka kamień, ale to nie będzie wszystko.
Babka kamień, babka kamień. No i oczywiście będzie meetup z nami. Autografy, zdjęcia i tak dalej. Piątki. Widzimy się już 7 września, link macie w opisie, godzina 16.
Halo?
Halo? Dzień dobry, szczęść Boże.
Tak?
Ja dzwonię w sprawie auta.
Którego?
Co macie najtańszego z aut?
Polówkę mamy, Skodę mamy, no tam coś znajdziemy.
Dobra, czyli przyjeżdżamy i wybieramy i znajdziemy coś. Tak do 1200 damy radę?
Tak.
No to pięknie.
Nie, 1200 to nie, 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 nie.
A ile?
1200 to my mamy, Seicento mieliśmy, ale sprzedane. W takiej cenie to Fiat Punto może być, ale tam trzeba.
Jak to sprzedane? Bo ja rozmawiałem wcześniej z panem, że miała być rezerwacja Seicento, że ja dzisiaj przyjeżdżam. To jest za tam...
No a kiedy to było?
W piątek dzwoniłem, czy w czwartek jakoś tak.
No a pan wysyłał zaliczkę?
No zaliczki nie, bo nikt nie powiedział, <laughs> żeby przy...
No to rezerwacja wiadomo idzie przez zaliczkę, to pan też jeden wysłał zaliczkę i kupił go.
Dobra, a jakie są jeszcze auta dzisiaj? Na dzisiaj, bo już potrzebuję na dzisiaj.
Fabia za 2300.
I to jest najtańsze?
No i Fiat Punto mamy za 1500, tak może.
Dobra, dobra, ale dam radę tym dojechać do domu?
Tak, normalnie tak.
Dobra, dobra, no to dzięki bardzo, to się widzimy. Na razie.
Tak, na razie.
Do widzenia.
O, nie ma auta, także widzimy się w kolejnym odcinku, to było na tyle.
<laughs> Ważna informacja, dzisiaj też otworzymy paczkę od widzów.
Siemano.
Słuchajcie, gdybyście chcieli przesyłać paczki, to możecie na paczkomat WAW 380M. Proszę pana motorzystę, żeby napisać. Możecie przesyłać mi. Dobra, lecimy, let's go. Ponieważ mamy ponad godzinę drogi do auta, to stwierdziliśmy, że zajedziemy coś zjemy tutaj, no bo jednak ja śniadanka w ogóle nie jadłem, a będę cały dzień w aucie, więc trzeba się bardzo przygotować na ten dzień. Let's go, dawajcie, idziemy zjeść. Let's go, jedzonko, mamy. A, jeszcze fotka, dawaj, foteczka, piąteczka. Tutaj tata zrobi, tak?
Dziadek.
Dziadek! Dzięki bardzo, piąteczka jeszcze raz. Z dziadkiem też piąteczka. Dzięki.
Super, bardzo się cieszę. Widzicie widzowie, podchodźcie od razu, nie bójcie się. Subskrybujcie kanał, koniecznie. Dobra, pojedliśmy już trochę, zobaczcie jaki brzuch wielki, przeżarłem się. Jednym burgerem się przeżreć, to już jest szczyt. Trochę się rozglądam tutaj za furami, ale żadnych gruzów nie ma. Więc po prostu musimy jechać do tego autokomisu, w którym się umówiliśmy i wykupić nasze wymarzone auto, widzowie, naprawdę. Trzeba wykupić furę. Lecimy, let's go. Jesteśmy teraz już wypłacić siano, bo płatność tylko w gotówce. Dobra, jesteśmy na miejscu. Nie wiem, czy nie będzie trochę przypału z tą kamerą, pamiętacie? Pan dosyć niemiło nas potraktował na początku. Zobaczcie w ogóle, jakie fury tu już są. Tu już, stary, to moglibyśmy wziąć. Zamknięte, ale zobacz, jakie to jest idealne.
Stary, a w ciemno ile byś dał, że ta mikra kosztuje? Tak na oko jak patrzysz, no.
Ta mikra? Czwórę, trójkę, czwórę.
29,5 tysiąca.
Co? 30 tysięcy to kosztuje? 30 tysięcy, ja pierdolę. Czuję dreszczyk emocji, ale to mi się podoba.
Ale serio powiedzieli, że tak ten średnio? Okej.
Nie. Nie, git.
Okay. Ja.
Dobry, dobra, już szef idzie tutaj. Siema, cześć.
Siema, siema, siema.
Siemka.
Grzesiek, miło mi.
Cześć, cześć, Bartek, cześć.
Cześć.
Trzymaj klucze, odpalaj.
Dobra.
A co wy z tym robicie, z tym kaczorem?
Będziemy testować, sprawdzać. Cały dzień będę spędzał w tym aucie dzisiaj.
Wyskocznie i takie tam.
Będę skakał do basenu.
No, odpal sobie, zobacz, czy ci odpowiada. Do basenu będziesz skakał?
Dobra. No zobaczymy, no pewnie tak, zobaczymy. Albo jak nie, to tylko z rampy, co nie?
Kurwa, to amfibię było kupić, a nie Citroena. No dobra, pal go, zobaczysz, czy ci się podoba to.
Patrz, to mi się już podoba. Patrz, jakie malowanie dobre.
No, to dobrze.
Yeah.
Mocne. A czy macie coś... Ale dobra, najpierw zobaczmy, co tutaj jest. No!
Dawaj.
<laughs> To mi się podoba, zobaczcie widzowie. Stary, dowalony. Z pierwszego jeszcze...
Człowieku.
Słyszałeś ten wydech?
No a jak?
<laughs> Ej, grubaśnie, grubaśnie.
Ty no tutaj to basen tak siądzie z tyłu, że szok.
Stary.
Drzwi nawet zapasowe.
<laughs> Drzwi! Te drzwi w gratisie? Te drzwi?
A ja nie wiem, to nie moje.
Da pan w gratisie to. No te drzwi. Możemy?
To nie moje.
<laughs>
To nie... A, myślałem, że to pana.
Ja poglądam.
A, pan ogląda. A co pan poleca tą furę?
A to już jest zarezerwowane jakby coś.
To już zaraz... Proszę nie zbliżać się, ta fura jest kupiona.
Dobra.
<laughs> Klepnięta jest. Te drzwi w gratisie?
Tak, tak.
Kurde. No to już teraz mam wartość.
Halo, halo.
To masz kurde 1/10 samochodu.
Tak, słucham pana. Witam.
Może właśnie tu jest haczyk, mordo.
Można w kasie.
O kurde, olej leje.
Nie, to woda.
O.
Ty, to jest normalnie na tym, na siłowniku.
No a co?
Piękne auto. Czekaj, ja zgaszę może, żeby było lepiej słychać.
No, dzięki. Katalizator ma nawet.
Tak?
Że...
A masz coś innego ewentualnie w ofercie?
No, to nie podoba ci się?
Nie, podoba mi się.
No. No ale po co?
Nie zamyka się.
No tam są podwójne drzwi w bagażniku, to się nie będzie zamykać.
<laughs> To po to kurde drzwi, żeby cię...
Nie cackaj się normalnie, nie ma problemu.
Król YouTube'a, panowie! Ej, zajebista fura! A który polecacie bardziej?
Pod miniaturę będzie.
Tego czy tego?
Wszystkie polecamy.
Ej, patrz, jaki on jest stary, jak pracuje!
Tory, zobacz.
Wybujany jak cycki starej baby! Dobra, no to testujemy. Testujemy i zaraz wracamy. Ale goście zajebiści.
No, to prawda.
Naprawdę, widzowie, polecam. Czekaj, jak się otwiera to?
Tu bardzo często.
A!
Człowieku, elektryczne!
Elektryka, kurde! O Jezu! A, bagażnik się otworzył!
Bagażnik, chłopie! Musisz go trzymać! Nie domyka się! Stary, bo te drzwi ci wylecą, nie możesz chyba zadupcać.
A, dobra.
Dobra, to chodź, weź tu na boku, to na sznurówkę to zwiążemy czy coś.
Delikatnie, a później te... Dobra. Teraz stwierdziliśmy, że jednak spróbujemy zamknąć ten bagażnik, bo patrzcie, tu ogólnie, tak na szybkości, drzwi przylegały i patrzcie, ja uderzałem w te drzwi, co nie? Więc lekko odsuniemy je i może się <laughs> zamknie. O kurde, już myślałem, że się zamknęło. Nie, chyba się nie zamknie. Ale nie wiem, czy kojarzycie, takie były rolki, że ktoś napieprza, nie może zamknąć, podnosi, a tu ktoś łeb ma. <laughs> Kurde, nie no, nie wiem, czekaj, coś się zblokowało.
Chłopaki! Oszalałeś!
Dobra, zaraz zaczniemy testować na full naszą furę, ale najpierw okleimy ją, skastomujemy. Mamy tutaj pełno naklejek Mr. G, plus foty moje, twarz moja, więc najpierw zrobimy ją, żeby wyglądała epicko, a później będą najróżniejsze testy. Testy, jakie nas czekają, to obrzucenie balonami z wodą, rozwalanie arbuza baseballem, driftowanie z pełnymi szklankami wody, no i oczywiście skok z rampy. Dobra, wycinamy, moi drodzy. Trochę wycinania będzie, no ale czego się nie robi dla wymarzonej fury, tak? Dobra, spójrzcie, nam już bardzo mało naklejek zostało, bo auto jest praktycznie całe oklejone. Jest duży napis Mr. G, są małe, różnokolorowe napisy Mr. G i oczywiście co jest? Są naklejki z twarzą Mr. G. Więc za chwilę już kończymy i przechodzimy do naszych testów. Powiem tak, jest już blisko, etui jest zarąbiste. Jeśli chcecie takie naklejki albo koszulki z Mr. G, to wbijajcie, w opisie macie link. Żartowałem, jeszcze nie otworzyłem sklepu. Zaraz zobaczycie efekt końcowy i przechodzimy do testów. Gucio, Guciuś, przyklejaj tu naklejeczki, chodź tu. Chodź, Gucio, masz naklejeczkę. Naklejeczka. Zobacz, fajna naklejeczka. Nie wiem, ci tu przykleić? O nie.
Czujny.
A my przechodzimy do pierwszego testu, czyli do testu z balonami i wodą. Balony z wodą. Challenge polega na tym, że wjeżdżam rozpędzonym autem przez tą bramę i muszę zrobić dwa kółka w środku. W tym czasie chłopaki biorą swoje balony z wodą i rzucają ile mają siły prosto we mnie. I najważniejsza rzecz, przy tym challenge'u będę miał pootwierane okna, więc muszę uważać na głowę. No to widzowie, zaczynamy, let's go!
Co tak je? Co tak walnęło, stary? Drzwi mi wy... Ja pie... Kto tego nie zabezpieczył? No to jest, ja nie wiem. Dobra, próba numer 2, mam nadzieję, że teraz się wszystko uda. Uwaga! Nie! A! Do środka! Nie! Co się dzieje? Ponieważ Mariusz stwierdził, że za mało dostałem, to robimy dogrywkę. Let's go! Jazda! Jazda! Ale dostałem, kurwa! Były dwa okrążenia! Nie! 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 To jest tragedia, widzowie! Mocno! Panowie, dobry challenge!
Dobra, ja teraz...
Chciałem powiedzieć, że miałem sabotażystę w drużynie. Ja jestem mokry.
Ty go rzuciłeś, ale...
Tak, ja dostałem.
Niechcący. Ty dawaj jedziesz.
Dobra.
Tak?
No jasne.
A my rzucamy.
Dobra.
Jak chcesz, to ja mogę teraz ci.
Jedno kółeczko.
Tak, dobra. Ej, to jest największy challenge. Mój tata <laughs> będzie dostawał balonami. Let's go!
Yeah!
Będzie grubo. Nie!
Dwa okrążenia!
Leci!
Jest! O kur... Dawaj jeszcze teraz!
Leci z bagażnika! Ja!
Jest! Pierwszy challenge zaliczony.
Nie mów, że suchy jesteś. <laughs> Pokaż, tyłu jesteś mokry.
<laughs> Pierwszy challenge zaliczony, panowie.
Dupsko. Tata. Nice. Pierwszy challenge zaliczony. Let's go do kolejnego. Za chwilę przejdziemy do kolejnego challenge'u, ale najpierw obiecana paczka, którą otworzymy. Znaczy już jest otwarta, ale zobaczymy, co tutaj jest. Zobaczcie, mamy jakiś prezent. Coś o mnie, XD. Zobaczymy, co tutaj jest, widzowie. Dobra, są jakieś listy. Tu jest dużo kopert, ale mam mokre spodnie, już mi się tak klei wszystko do tyłka. Prezenty dla Łukasza, dla Jacka Frosta, to mu przekażę. Tu jest naklejka.
Na parkiecie tak to robię. Dance, fajne. Jest! Ej, czekajcie! To jest dla mnie Grześ, prezent główny. Breloczek z tenisem! Nice! Akurat zacząłem chodzić na tenisa, na pewno się przyda. Kozacko. Tutaj list, coś o mnie. Czytać na własną odpowiedzialność, grozi zanudzeniem się. To przeczytam później. Przygoda z Mr. G i Jackiem Frostem, moja historia, jak to się zaczęło. Też przeczytam później. I kolejny prezencik, patrz jak ładnie zapakowany. Patrz, stary, bransoletka z napisem Grzesiu. Ej, mega, zaraz zakładam ją. Widzowie, kolejne rzeczy. Czekolada, za chwilę zjemy, panowie.
O, czekolada.
Hop.
Dzięki, daddy.
<laughs> No ja wiedziałem, wiedziałem. Kinder Bueno, to dla nas, Mariusz.
O.
Ej, czekaj, co to jest? Tyle zdjęć! Ja to odkładam. Patrzcie, co tu jest!
Fonarcik.
Fanarty! Jestem narysowany. Ej, mega.
Fajne.
Mega. Tu jest napisane, czekajcie. Hej Jack and Mr. G, chciałem wam podziękować za wszystkie rzeczy, które dla nas robicie. Cieszę się, że was poznałem, jesteście najlepszymi youtuberami, Nina. Dzięki bardzo. My też się cieszymy, że jesteś z nami. W ogóle ile tu jest tych rzeczy. Kolejny fanart. Mega. Mega. Jack Frost i Mr. G. Dla Jacka zostawiam tutaj. Liścik. Tam było napisane nie czytać, w sensie ktoś tam pisał, żeby nie czytać na odcinku, więc nie będę czytał. Kolejny fanart. Mega ładny. I list, który też później przeczytam. Wojownicy Jacka i Mr. G. Słuchajcie, na Instagramie jest nasza grupka, więc wbijajcie na Instagrama, obserwujcie mnie. Tutaj jest mój Instagram, koniecznie wbijcie teraz. Tam, słuchajcie, możecie pisać do mnie wiadomości. Chciałem bransoletkę założyć, ale niestety jest trochę za mała, więc poczekam aż schudnę. <laughs> Wtedy założę. W tej konkurencji chodzi o to, <clears throat> że jeden z nas prowadzi auto, rozpędza się, a drugi wali baseballem w tego oto arbuza.
Cyk.
Op! I ma być rozwalony. Kinder Bueno pięknie siada. Wysyłajcie mi Kinder Bueno, ale najlepiej bez cukru. Najlepiej. Let's go do kolejnego challenge'u. Widzowie, challenge nie jest taki prosty, bo ja muszę tym baseballem bronić się przed arbuzami. One będą we mnie leciały i mogą mi zrobić realną krzywdę. Więc ja muszę się bronić jak najszybciej i jak najmocniej.
Dobra. Ej, drodzy widzowie, robimy akcję, bo my będziemy teraz rzucali arbuzami w Grześka i tak jak Grzesiek powiedział, on musi je rozwalić. Ale stwierdziliśmy, że trzeba to trochę urozmaicić. Rzucimy mu również tam balony z wodą, żeby to się wszystko na niego rozprysło. Prawda, Janek?
Prawda.
Prawda.
Dobra, panowie, tylko bezpiecznie. I widzowie, teraz razem. Mr. G! Mr. G! Mr. G! O!
O!
Ale tu się rozwaliło, stary, całe buty mam mokre! O! Ja... O kurde. Dawaj! Nie! Co? Ej, balonami miało nie być! Kurwa.
O!
O!
Po.
Damn! Pokaż to! O! Ja! Ja! A! Mega!
Ty, G, zobacz, jaki to jest uwalony samochód.
No.
Ja proponuję, żebyśmy wjechali na podobnych zasadach jak ostatnio i obczyścili go szlaufem, a nie balonami z wodą.
Ale jak na podobnych zasadach, że co?
No, że po prostu robisz kółko, chcesz wyjechać i my lejemy samochód z szlaufem.
No chyba ocipiłeś.
Nie?
Nie! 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 Koniec! Ej, otwórz tą bramę! Chłopie, oszalałeś! Otwórz tą bramę! Nie! Nie! A! A! Auto miało być myte! Chłopie! Dobra, koniec tego mycia! Koniec! A! Nie! Ręczny!
Dali radę.
Widzowie, bezpieczeństwo przede wszystkim, więc mam na sobie kamizelkę. Postaram się jakoś zamknąć bagażnik, chociaż się nie dało. I ćwiczymy driftowanie! Zawsze chciałem driftować, więc let's go, lecimy z driftowaniem. Lecimy! Tylko mam mało paliwa! Zaraz rezerwa się zapali. Idealnie! Kurde, stary drifciarz ze mnie jest. Ja pierdzielę, mówię, przywalę albo w drzewo, albo któryś z was.
Dawaj jeszcze raz to samo.
Dobra, jeszcze raz to samo. Dobra, zobaczymy, jak Mariusz poleci. Dawaj! To jest stary beciarz, on BMK-ami latał. Widzowie, teraz będzie gruba akcja, przypieprzy w coś. Dawaj w drzewo, tylko pasy zapnij! O kurwa, coś ty zrobił! Chłopie, plastiki żeś wypieprzył!
Chciałem dać dalej, jak wyjechałem z zakrętu i udało się, ale za mocno dałem.
Ja mówię, poleć!
Nie, bo mnie nie zarzuciło i chciałem, wiesz, jakby nadrobić.
O kurde, o kurde. Dobra, panowie, teraz dla mnie challenge. Zapierdzielam tyłem i prostuję się tutaj.
Dobra.
Robię to. Wszyscy okej?
Jesteście cali?
Jesteście cali? Dobra, ja widzę, że odpalił, ale zaczyna się powoli dymić, więc szybko jedziemy na rancho i skaczemy z rampy, bo on zaraz się zapali. Ja czuję, dawajcie szybko, chłopaki, dawajcie.
Dobra, widzowie, Mariusz już zakłada nam kamery, bo przygotowujemy się na najmocniejszy challenge w tym odcinku. Mianowicie skok z rampy. Jak my już w lesie Mariusz skoczył w korzenie i te auto wyskoczyło, to to zabije te auto. To rozwali tą furę. Zobaczcie, auto będzie leciało, no nie wiem, boję się tego challenge'u i mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, widzowie, bo to jak to wyskoczy fura tutaj, to może się różnie skończyć, naprawdę. Także widzowie, subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapki w górę, a my zaraz lecimy furą w powietrze. Dobra, powtórka! Widzowie, robimy rundę drugą, podwyższamy trochę i jadę z większą prędkością. Przełamałem się, więc trzeba jeszcze mocniej dowalić. Let's go! Drzewo uderzyłem! W drzewo przypieprzyłem!
O kur...
Patrz, co się odpieprzyło tam!
O kur...
Patrz! O wyłamałem stary to. Co to jest?
Co to jest w ogóle? Od filtra powietrza.
Żartujesz, to już nie pojedzie? To trzeba cofać.
Pojedzie.
Dobra widzowie, mega się bałem, wyskoczyłem z tej rampy, przywaliłem tu, o, poleciałem, uderzyłem w drzewo.
Pokaż to ty...
Ta, przywaliłem normalnie i odpadło to wszystko. Mówiłem!
O.
Mówiłem, panowie! Widzowie, powiem wam, nie róbcie tego w domu, nigdy mnie tak łeb zaczął napieprzać. I nie wiem chyba w ogóle, czy cokolwiek zjem, ten grill to chyba odpada. Tak mi łeb boli. Ej, co on Ej, co on robi? Co ty robisz? Debilu! Co? Przecież grill miał być nie tutaj! Przecież furę mi zapali się, serio!
Ale...
Pali się fura! Debilu! Przecież ta fura się zapali!
No ale chciałem zrobić tylko grilla nam.
Ale zobacz, stary, zobacz, co zapaliłeś! Się dykta pali.
<laughs>
Jak to się kurwa nazywa?
Dykta się pali.
Się zesrałem, że to się zapali.
No spokojnie, tutaj już jest easy.
Ja ale się zesrałem. Przecież stary, on mi całą furę zafajczy. Przecież ona miała jechać jeszcze na koncert, a on mi teraz nasmrodził dymem i tak dalej. Ja rozumiem, stary, że to jest grill, ale myliśmy nie w aucie, tylko obok, chłopie. Nie wiem, dobra. Ja nie wiem, łeb mnie już napierdziela, stary. Nie wiem, czy przywaliłem łbem w ten. O no, czy ty zdebilniałeś? Chłop się zapali! Przecież to...
Dawaj, gaś to, gaś to!
Przecież... Jest gaśnica też.
Ja nie sądziłem, że to aż tak będzie się palić.
No debilu!
Ja zgłupiałeś? Przecież patrz tu, że się... Coś ty zrobił.
No i co my teraz...
Podsufitka się zapaliła.
A co my teraz zjemy?
Co zjemy? Zesramy się. Ja wiem, że miało być 2-4 w aucie, ale bez przesady. No i... Ja... Czyścisz to. Ja mam w dupie, stary. Dobra, widzowie, nie wiem, tego grilla już odpuszczamy sobie, jedziemy na jakiegoś kepsa. Zostawcie 5000 łapy w górę. My mamy pomysł, żeby stworzyć lodziarnię na kółkach, jeździć po mieście, rozdawać widzom lody i tak dalej. Piszcie też swoje pomysły na odcinek. Jeśli wam się podobało, subskrypcja, łapka w górę i będą odcinki z autami też. Elo, do zobaczenia.